Wszystko zaczęło się od pozornie spokojnego dnia w Sejmie. Kamery już dawno zgasły, dziennikarze szykowali się do wieczornych serwisów informacyjnych, a politycy opuszczali salę po kolejnym burzliwym posiedzeniu. Jednak w kuluarach wciąż wrzało. To właśnie tam, jak donoszą świadkowie, miały paść słowa Szymona Hołowni, które dziś rozpalają całą scenę polityczną i mogą oznaczać początek końca obecnej koalicji rządzącej. Według relacji osób obecnych w budynku, Hołownia miał w ostrych słowach odnieść się do stylu przywództwa Donalda Tuska. Nie będziemy dłużej udawać, że ten rząd to wspólnota, to teatr jednej osoby, a ja nie gram w tej sztuce. Miał powiedzieć w rozmowie z jednym z posłów Lewicy. Inni świadkowie twierdzą, że w jego głosie było słychać autentyczne zmęczenie, ale też gniew. Kilka minut później ktoś z otoczenia Hołowni miał przekazać, że marszałek Sejmu nie planuje już chronić pozorów jedności i zamierza mówić wprost o tym, co dzieje się za zamkniętymi drzwiami. Dziennikarze, którzy krążyli jeszcze po korytarzach, natychmiast zaczęli dopytywać współpracowników premiera o komentarz. Odpowiedzi nie było. Tusk milczał. Ani słowa, ani krótkiego oświadczenia. Jak mówi jeden z członków jego kancelarii, Donald jest wściekły, ale wie, że każda emocjonalna reakcja tylko dolałaby oliwy do ognia. Tymczasem media społecznościowe eksplodowały. Na Twitterze i Facebooku zaczęły pojawiać się przecieki i relacje anonimowych parlamentarzystów. Jedni mówili o wielkim przesileniu, inni wprost o rozpadzie koalicji, który jest już tylko kwestią dni. W komentarzach dominowały słowa konflikt, zdrada, rozczarowanie. W nocy do mediów trafiła wiadomość o pilnym spotkaniu kierownictwa Platformy Obywatelskiej. Tusk miał przybyć do siedziby partii w milczeniu, nie zatrzymując się przed kamerami. Według nieoficjalnych doniesień jego współpracownicy dyskutowali o tym, jak zareagować na słowa Hołowni, które, choć nie padły publicznie, stały się głównym tematem dnia. To był wybuch, który dojrzewał od tygodni, mówi jeden z członków rządu. Hołownia czuł się marginalizowany, ignorowany przez Tuska i jego ludzi. Gdy tylko pojawiał się temat dotyczący kierunku reform, decyzje zapadały bez jego wiedzy. Teraz po prostu pękł.
Niektórzy posłowie twierdzą, że konflikt między premierem a marszałkiem nie jest już możliwy do załagodzenia. Hołownia miał wyrazić opinię, że Platforma robi z partnerów politycznych tło dla własnych ambicji, a Tusk, jak zwykle, odpowiedział milczeniem. To milczenie jednak było bardziej wymowne niż jakiekolwiek słowa. W kuluarach mówi się, że ostatnie spotkanie Rady Koalicji zakończyło się fiaskiem. Hołownia miał wprost zarzucić Tuskowi autorytarny styl zarządzania i brak szacunku dla partnerów. Premier natomiast miał spokojnie, ale z chłodnym dystansem odpowiedzieć: jeśli ktoś nie rozumie, że odpowiedzialność wymaga dyscypliny, nie powinien brać udziału w rządzeniu krajem. Po tych słowach Hołownia wstał i wyszedł, nie podając ręki żadnemu z obecnych. Świadkowie twierdzą, że to właśnie wtedy miał wypowiedzieć zdanie, które wstrząsnęło jego otoczeniem. Nie pozwolę, by moje nazwisko było przykrywką dla cudzych błędów. Od tamtej chwili między nim a Tuskiem zapadła głucha cisza. Następnego dnia rano w Sejmie atmosfera była gęsta. Posłowie unikali rozmów z dziennikarzami, a przedstawiciele rządu pojawiali się w kuluarach z wyraźnym napięciem na twarzy. Jedynym, który się uśmiechał, był jeden z posłów PiS. Nie musimy nic robić, oni sami się wykańczają, miał powiedzieć w rozmowie z reporterami. W południe pojawiła się informacja, że Hołownia nie weźmie udziału w planowanym spotkaniu rządu. Oficjalnie z powodów organizacyjnych. Nieoficjalnie. Wszyscy wiedzieli, że to manifest. Dla Tuska była to jawna demonstracja braku zaufania. Kiedy lider jednej z partii rządzących zaczyna bojkotować spotkania gabinetu, to nie jest już tylko kryzys, to otwarty bunt, komentował jeden z politologów w telewizji polskiej. Wieczorem premier Tusk pojawił się na krótkiej konferencji prasowej. Jego wypowiedź trwała zaledwie kilka minut. Nie komentuję wypowiedzi, które nie padły publicznie. Polska potrzebuje stabilności, a nie emocji, powiedział chłodno i odszedł od mównicy, nie odpowiadając na żadne pytania. To krótkie oświadczenie tylko dolało oliwy do ognia. W internecie pojawiły się kolejne nagrania z Sejmu, na których widać, jak Hołownia rozmawia z posłami PSL i Lewicy. Według relacji miał im mówić, że czas na nowy model współpracy, a obecny rząd zatracił sens wspólnego działania. Dziennikarze zinterpretowali to jako próbę tworzenia nowego bloku politycznego.
Wieczorem w studiach telewizyjnych politycy opozycji nie kryli satysfakcji. To, co się dzieje, to spełnienie marzeń Kaczyńskiego. Tusk i Hołownia w otwartym konflikcie, a
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.